Doszło do zerwania linki hamulca ręcznego. Ciągnik ma przepracowane 2800 godzin z kawałkiem. Bardzo często zdarza się tak, jest to troszeczkę zmorą w tych kombajnach, że potrafi ten wspornik tutaj od regulacji klepiska nam się wygiąć. Pasja to coś najcenniejszego i tutaj można powiedzieć, że zamiłowania tutaj właścicielowi do tego sprzętu nie brakuje. Witam serdecznie wszystkich ponownie. Znajdujemy się dzisiaj ponownie u klienta. Województwo lubuskie, okolice Strzelc Krajeńskich, w miejscowości Wielisławice. A dlaczego to mówię za chwileczkę, o tym dwa słowa więcej, ale najpierw nasz temat na dzisiaj. Dzisiaj mianowicie mamy tematy dwa. Przyjechaliśmy z kolegą mechanikiem dzisiaj razem we dwóch. Też celowo, żeby zmniejszyć troszeczkę koszty dla klienta, żeby jak gdyby do tego klienta nie jeździć dwa razy. Pierwszy z naszych tematów na dzisiaj Massey 7614, przekładnia Dyna 4 na silniku Sisu, mocy 140 koni. Usterka, jaka nam się tutaj wydarzyła, raptem banalna, bo doszło do zerwania linki hamulca ręcznego. Ciągnik ma przepracowane 2800 godzin z kawałkiem, niedużo. No a niestety no, usterka się taka zdarzyła. No, wydawałoby się, że rzecz błaha, aczkolwiek no, hamulec postojowy, bezpieczeństwa ręczny, jak nazywamy, rzecz dość istotna, niesprawność hamulca, no to co, będziemy się bawić w klocki? No niestety, ale nie bardzo, no hamulec musi być sprawny, także też ta linka już została wymieniona, a skoro została wymieniona, no to hamulec jest sprawny, ale co chciałbym wam pokazać, mianowicie zobaczcie, gdzie ta linka jest. Praktycznie dojścia do niej, no brak, ale nie to mnie interesuje, a interesuje mnie to, co tutaj jest z tyłu. No niestety troszeczkę brudno. Rozmawialiśmy z klientem, także wyczyści, nie będzie problemu, ale taka przestroga dla Was na przyszłość, mianowicie, żeby tutaj dość często zaglądać, wydmuchiwać tam to wszystko, co wszystko się tam z tyłu znajduje. Tak jak kiedyś sobie gdzieś wcześniej powiedzieliśmy coś o czyszczeniu ciągników, także też tutaj o to miejsce zadbać. A dlaczego na to miejsce zwracamy uwagę dość często przy wizytach, przeglądach? Mianowicie zdarza się tak, że kiedy nazbiera nam się tutaj piasku, brudu, zanieczyszczenia, co zresztą widzicie, dochodzi do takiej sytuacji, że hamulec ręczny nie jest cofnięty w pełni, coś nam go delikatnie blokuje. Niestety tutaj system jest tak rozwiązany, że czujnik znajduje się wewnątrz kabiny pod dźwignią, czyli de facto tą dźwignię opuszczę. Ta kontrolka zawsze zgaśnie, ale na przekładni już na hamulec no do końca się nieraz nie cofnie i w efekcie możemy jeździć na takim, nieświadomie, możemy jeździć na takim hamulcu załączonym delikatnie, co będzie nas delikatnie blokować. Nawet nieraz tego nie odczujemy przy tych mocach ciągników, a może zakończy się to w najgorszym wypadku tym, że spalimy sobie hamulec ręczny. No i niestety będzie wiązało się to z tym, że będzie trzeba taki ciągnik też rozpołowić i niestety będą jakieś koszty. Tak jak widzimy, ciągnik we wnętrzu ładnie zadbany. To, co powiedziałem wcześniej, ciągnik ma 2800 godzin z kawałkiem. Także nie jest to duży przebieg na ten rocznik. Mamy już klientów, którzy mają już przepracowane dużo większe przebiegi tutaj przy tych modelach, nawet i 15 tysięcy i więcej. Ciągniki jako seria ogólnie udana, chwalona przez klientów. Przekładnia Dyna 4, która też była wcześniej stosowana we wcześniejszych modelach, sprawdzona, także nie było z nią też jakichś tam większych problemów. Także można powiedzieć, że naprawdę ciągniki w fajnej konfiguracji, które się dosyć spisały. Druga maszyna, kombajn 5220, 2014 rocznik, również na silniku Sisu. I teraz taka rzecz, to co widzimy, aktualnie jesteśmy w trakcie serwisowania układu klimatyzacji, też takie usługi wykonujemy. Aktualnie to, co robimy, wytwarzamy próżnię na układzie, żeby układ ponownie napełnić. W tym momencie mamy już wymieniony filtr, osuszacz na układzie, olej został również z układu spuszczony. Za chwileczkę zajmiemy się również i odgrzybieniem układu, dlatego że takie czynności też należy jak gdyby wykonywać, należą do obsług tutaj przy układach klimatyzacji, o których bardzo często niestety ludzie zapominają, a trzeba pamiętać, że klimatyzacja przede wszystkim to wasze zdrowie, wasz komfort pracy. A dlaczego? Filterek wygląda tak, jak wygląda. No, nie jest, może byście powiedzieli źle, aczkolwiek nas interesuje tutaj inna rzecz. W środku mianowicie mamy chłodnicę układu klimatyzacji i tak jak widzimy, no i ona jest już troszeczkę przybrudzona, no i będzie trzeba ją oczyścić, odgrzybić. A dlaczego? Tak jak powiedziałem wcześniej, chodzi o wasz komfort pracy, wasze zdrowie i to jest dla nas też i dla was też rzeczą jak gdyby najważniejszą. Także też za chwileczkę tym tematem się zajmiemy i tutaj taką czynność wykonamy. Jak widzimy, kombajn ma przepracowane 780 godzin. Nie jest to jakiś tam duży przebieg, aczkolwiek maszyna też pracuje, a komfort pracy użytkownika jest dla nas tutaj najistotniejszy, żeby tutaj to też dla użytkownika wykonać. Wykonujemy szereg wszelkich czynności, mianowicie sprawdzamy maszynę do pracy, tak żeby kombajn był w pełni gotowy, żeby użytkownik tutaj sobie w pełni sprawnie, bezpiecznie te żniwa przeszedł. Też musieliśmy tutaj wykonać jedną rzecz, mianowicie Poprawić i naprawić ramię regulacji klepiska. No niestety bardzo często zdarza się tak. Tutaj widzimy też w tym miejscu czujnik na ślimaku do młacania. Niestety jest to troszeczkę zmorą w tych kombajnach, że w momencie sytuacji, kiedy chwycimy kamień lub no zdarzy się, że zapchamy maszynę, potrafi ten wspornik tutaj od regulacji klepiska nam się wygiąć, co skutkuje tym, że nieraz uszkadza nam czujnik, a to też kosztuje kilka złotych, także też warto tutaj zwrócić na to miejsce uwagę. W przypadku przeglądu takich maszyn taką ciekawostką, rzeczą też bardzo istotną jest kwestia klepiska, mianowicie trzeba zawsze sprawdzić, jak jest ustawione, czy ta szczelina jest po całości w pełni prawidłowa, żeby też nie mieć żadnych niespodzianek później podczas pracy. Można w zasadzie powiedzieć, że podstawą dobrego młócenia to przede wszystkim, tak jak powiedziałem wcześniej, dobrze ustawione klepisko, dobrze naciągnięte pasy, dobrze naciągnięte łańcuchy. No to jest przede wszystkim podstawa, o którą należy zadbać. Znajdujemy się na górze kombajnu, mianowicie chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz. Mianowicie, zobaczcie, gumy za odrzutnikiem, wszystko poobrywane, także no efekt jaki? Mianowicie co, masa nie jest przytrzymana, przez co ziarno nie jest dobrze wytrzaśnięte, wszystko idzie do tyłu, no i niestety też mamy problem z wymłacaniem. Możemy sobie zerknąć na silnik, jak to tutaj na górze wygląda, ale widzimy, że wszystko sucho, żadnych niespodzianek nie ma. Także tutaj możemy powiedzieć, że wszystko jest ok. Tak jak wcześniej wspomniałem, okolice Strzelc Krajeńskich, miejscowość Wielisławice i dobrze Wam, podejrzewam, znany pan Leszek Nowak, mianowicie organizator wielu wystaw we Wilkowicach, także ten sprzęt, podejrzewam, niejednokrotnie mieliście okazję też zobaczyć właśnie tam we Wielisławicach. I przed nami akurat przykładowo nasz stary, poczciwy Ursusik C325 25. Co ciekawe, jak widzimy, starsza wersja, jeszcze pierwsze wersje, bo pierwsze wchodziły z tego, co ja kojarzę, nawet na białym zegarze. Rocznik, mamy tabliczkę informacyjną 63. Szczerze, wygląda naprawdę fajnie, rewelacyjnie. I co mnie tutaj urzeka? Ta maszyna jest odrestaurowana i co ciekawe, można powiedzieć, że w ciągłej eksploatacji, czyli to nie, że zrobiłem, stoi, ale mianowicie też pan Leszek, można powiedzieć pasjonat, kolekcjoner, też ten sprzęt na bieżąco użytkuje i to osobiście mnie też bardzo w tym wszystkim urzeka, że te maszyny są odrestaurowane, wyglądają tak, jak wyglądały wcześniej, mianowicie, że to nie jest zrobione tak, jak co niektórzy myślą, że położę lakier tak jak na samochód, niech stoi, nie dotykać. Jak gdyby maszyny są przywrócone do swojego pierwotnego stanu, tak jak wyglądały, tak jak opuszczały fabrykę, tak też one wyglądają.
Co tutaj mamy? Możemy zobaczyć sprzęt militarny też de facto, który czeka na swój dzień, na odbudowę. Możemy przejść dalej, zobaczymy dalej, co tutaj mamy. Kombajny, Vistula, sprzętu de facto co nie miara i czasu niestety też będzie potrzeba na odbudowę tego, no ale jak to mówią, pasja to coś najcenniejszego i tutaj można powiedzieć, że zamiłowania tutaj właścicielowi do tego sprzętu nie brakuje, a będzie potrzeba na pewno czasu, tak jak powiedziałem, żeby tutaj ten sprzęt do życia przywrócić. Stary MF jeszcze do zrobienia, Ursusik, nasza poczciwa 360. Dalej następny. Tutaj można powiedzieć, że warsztat naprawczy, gdzie cały ten sprzęt odzyskuje swój pierwotny wygląd, powraca do drugiego życia. Części gdzieniegdzie przygotowane już do tego, żeby założyć, poskładać. Także powiem Wam tyle, że na temat tego miejsca no jest co oglądać. Trzeba by chyba poświęcić, podejrzewam, cały dzień, żeby tutaj, że tak powiem, to wszystko obejrzeć. A dwa słowa na temat właściciela. Przede wszystkim co? Bardzo sympatyczni ludzie, pasjonaci i, że tak powiem, no można powiedzieć, że jak ktoś chce się wybrać na wycieczkę, no to jak najbardziej też bym polecał. Pan Leszek, że tak powiem, chętnie Was oprowadzi, pokaże, co tutaj ma, pokaże, czym się zajmuje, też na pewno opowie parę słów odnośnie tego sprzętu. Także jak tak, powiedziałbym, że my możemy też nawet serdecznie Was w imieniu pana Leszka zaprosić. Zerkniemy sobie tutaj na tą halę jeszcze, jak to wygląda, co tutaj mamy. Mianowicie, jak widzimy, sprzętu co niemiara, a więc no, jest czym się zająć. Motocykle, także poza sprzętem rolniczym, jak widzimy, też i inny sprzęt, mianowicie stoją motocykle, części wszystkiego. No widać lata zbierania, kolekcjonowania i trzeba powiedzieć, że takich ludzi się ceni, jak to niektórzy mówią, pozytywnie zakręceni, ale naprawdę pasja, zamiłowanie, widać, że tutaj no tego nam nie brakuje. Także de facto pozostaje nam tylko życzyć, żeby, że tak powiem, i lat, i czasu nie zabrakło, żeby to wszystko odnowić, a na pewno potrzeba lat, żeby to wszystko odnowić. Tłogot C45 poczciwego Bombaja, zwanego w Niemczech Lancem, we Włoszech była Pampa, a u nas tak zwany Bombaj.